Wędrówka do Bacówki to jest po raz pierwszy, ale taki właśnie takie spotkanie sportowe, czyli marsz sympatyków, którzy lubią spacerować, to już jest po raz czwarty. Były różne okazje. Dzisiaj jest taki spacer rodzinny. Wyruszymy z Jastrzębiej, przejdziemy trasą prawie 5 kilometrów do Bacówki w Jamnej.
Chcemy aktywnie żyć i bardzo lubimy i bardzo często chodzimy i tutaj właśnie takie były organizowane już nie pierwszy raz i w ubiegłym roku i 2 lata temu i zawsze uczestniczymy. Nie opuścilibyśmy takiej okazji.
To jest taki super sposób na wolny niedzielny czas.
Od początku moim celem było to, aby właśnie poprzez takie imprezy integrować mieszkańców gminy. Poprzednie imprezy organizowane z okazji świąt czy patriotycznych, tak jak 11 listopada, ale też były takie właśnie majówki, były też inne wakacje, takie przejścia.
Widzę, że już jest około 50 osób, co na leniwe niedzielne popołudnie myślę jest jakimś sukcesem, bo to jednak trudno czasami wyrwać ludzi. I mamy nadzieję, że te rodzinne wędrówki do Bacówki staną się jakąś taką już cykliczną imprezą na następne lata.
Czy warto wspierać takie wydarzenia, takie marsze, takie pochody, takie spacery?
Oczywiście, że tak, warto wspierać. To są bardzo przyjemne rzeczy, mile spędzany czas. Pogoda nam dzisiaj wyjątkowo dopisuje, chociaż były jakieś prognozy, że może padać deszcz. To jest sama przyjemność.
Muszę powiedzieć, że na co dzień się nie docenia tych krajobrazów takich, jakie mamy w tej chwili tu. Jak się jedzie samochodem, to tego błyskawicznie się przejedzie, a jeśli piechotą się idzie, to się dostrzega właśnie to piękno przyrody naszego Pogórza.
Zdecydowanie jestem dumny z tego, że tutaj na Jamnej dzieją się właśnie takie rzeczy, że Jamna jest centrum turystyki rodzinnej, turystyki familijnej i niech tak zostanie. Będę ze wszystkich sił wspierał taką działalność.
I inne gminy również was wspierają, bo jest z nami również burmistrz gminy Ciężkowice.
Zgadza się, jest pan Zbigniew Jurkiewicz. Dziękuję, że włączył się też w tą imprezę. Gmina Zakliczyn również kolejne wydarzenia będzie tutaj współfinansować i patronować te wydarzeniom.
Przyjechaliśmy tutaj z całą rodziną, z córką, z wnukami. Takie imprezy powinny się odbywać nie tylko tu w Jamnej, ale w każdej większej miejscowości, żeby po prostu ludzie w tak piękne dni popołudnia mogli wyjść z domu, dzieci będą mogły się pobawić, wziąć udział w jakichś konkursach. Właśnie na tym rzecz polega, żebyśmy my jako burmistrzowie i wójtowie organizowali też jak najwięcej takich imprez. Na to powinny się znaleźć pieniążki.
Jak Państwo patrzą na takie wydarzenia turystyczno-sportowo-kulturalne gminy?
Bardzo potrzebne są takie wydarzenia, moim zdaniem, w gminie. Pogoda dopisała, także myślę, że super.
No i dopisali też ludzie, bo w samym marszu wzięło około udział 50 osób.
Tak, między innymi ja też.
Bardzo przyjemnie się bawi.
No i cóż mogę powiedzieć, że przyjechaliśmy tutaj z rodziną i spędzamy miło czas.
Jak patrzycie jako młode osoby na takie wydarzenia, które mają miejsce w gminach? Czy warto coś takiego propagować? Warto zaszczepiać to wśród młodych ludzi?
No, oczywiście, tak.
A dlaczego?
Jest to bardzo fajna forma rozrywki i można się pokazać, zabawić. Jest sposób na spędzenie czasu.